Ludzie musieli się przenosić tam, gdzie była woda. Się tego, gdzie na woda. Dlatego studnie były takim miejscem życia. były takim miejscem spotkania ludzi. Miejscem spotkania ludzi. I bardzo ważne dla samego miasta, strategicznie ważne. I ważnym miejscem dla całego miasta, Jezus był w tym miejscu. Jezus był w tym miejscu. Potrzeb do tej studni. On podszedł do tego Kiedy ta kobieta była również tam. I kiedy ta dziewczyna także była tam. Jezus zaczął mówić o wodzie. Jezus zaczął mówić o wodzie. Ale o tej wodzie, która daje życie wieczne. No, a to wodzie, która daje życie wieczne. O tej wodzie, która przemienia życie. А людей, которые жизнь, и моя молитва в этом месте — это чтобы каждый из нас имел ту воду в себе. И моя молитва и на этом месте — чтобы каждый из нас. Имел его воду, чтобы получить ее от Иисуса. Чтобы Иисус был как студня, как чтобы Иисус был как колодец, как источник жизни. Для жителей этого города. Так, istotный, так важный. że ci ludzie musieli przychodzić i czerpać, z tej, wody. Żeby i im było czerpać z tej wody, i im że bez tej studni po prostu będą musieli przenieść w inne miejsce i żeby się że w inne miejsce. Czy Chrystus jest dla ciebie tak ważny? E, ważny stójkę, Czy Pan Jezus jest dla ciebie tak ważny, jak ta studnia dla tych ludzi? Насколько важен для тебя Иисус Христос, как этот колодец для этих людей? И, этой воды. и когда у тебя жажда, ты приходишь к этому колодцу и черпаешь оттуда туда воду. И не позволишь чтобы наступит И не тому чтобы этот колодец высох. потому что Но радуешься тому, что ты можешь прийти и черпать отсюда? Jest ta kobieta, przyszła do studni, żeby zaprządnąć tej wody. Tak, że ta przyszła do tego kółca, żeby namarać wodę. Spotyka tam Jezusa i traci tam Jezusa. mówi o tym, że Jezus chce spotkać każdą osobę tam, gdzie ta osoba jest. I chodzić powiedzieć że Jezus chce spotkać każdego człowieka tam, gdzie on znajduje się. Czy jesteś w pracy, czy jesteś w szkole, czy jesteś w domu? Na robote, na robocie, w szkole, czyli domu. Jezus Chrystus jest zawsze, tak Jezus... jesteś ty. Zawsze, tam gdzie ty Opatrzmy na tą kobietę. Kto ona była? Zobaczymy na tę dziewczynę. Kto ona była? Nie znamy jej imienia. My nie znamy jej imienia. Ale znamy trochę jej życia. No, my znamy trochę jej życia. Miał pięć mężów. U niej było pięć mężów. A teraz e, żyje z szóstym, ale nie mężem. A teraz żyje z szóstym, ale nie mężem. Jezus wszystko nie wie. Jezus znała nie wszystko. Nie ostrzelił go dobę, że pięć, że ona miała pięciu mężów jego nie odpuka go to, że Nie on go to, że że ona była samarytanką. nie to, że ona była że w jego tradycji e, ludzie nie spotykali się z samarytanami, że w ich tradycji nie że chcieli mieć z nim nic do czynienia, że oni nie chcieli i my z nimi niczego Jezus rozmawiał z nią.

I mam takie przekonanie, że nawet na tej sali być może jesteś tutaj, bo cię ktoś zaprosił, nawet ty nie chcesz spotkać Jezusa. Masz wiele pomysłów na swoje życie. Skąd czerpać satysfakcję? Odkudę czerpać radość, radość. Pasję, straść. Ty wiesz, z kim chcesz się tak naprawdę spotkać. Ty znasz kogoś, na koniec życia stracisz. w A powiem ci, potrzebujesz Jezusa w swoim życiu. No nie skażę ci, że to ty nośdajesz tego Jezusa w swojej życiu. Amen. Tak. Więc ta kobieta być może była takim wyrzutkiem społeczeństwa, bo sama przyszła w największy upał, żeby zaczerpnąć tego, e, tego, tej wody. Być że ta kobieta była odwierta swoim ugrzynieniem i przyszła w Eduza Różów, tak naprawdę, z Bady. To pokazuje, że ta historia jest historią miłości. To pokazuje to, że ta historia nie jest historia ludzi. Może przebaczenia. Bożej wyparczenie. Może akceptacji. I że każdy może przyjść do Jezusa. Że, każdy może przyjść do że Jezus dzisiaj wyciąga swoje ręce ku nam. Że Jezus сегодня odbudować nasze życie, Że Jezus budować Że Jezus chodzi że Jezus chce je nam pełnię swoim Duchem Świętym. I będzie swoją mądrością, mądrością, mądrością abyśmy mogli razem z nim żyć. Potrzebujemy Jezusa w kościołach, słuchajcie. My Potrzebujemy, się w żeby Jezus był razem z nami, my Żeby on był jak ta studnia dla tego miasta. żeby to był jak studnia dla tego города abyśmy nie koncentrowali się na innych rzeczach, jak tylko na Chrystusie. Amen. Jest, jest wiele to... rzeczy, które są wokół nas i są ważne. Jest wieś, które nas i ważne. Ale Jezus Chrystus niech będzie najważniejszy. No, Jezus Chrystus, Chrystus będzie ważnym. Podejmujemy różne decyzje. My Ale co Chrystus myśli na ten temat? No Jezus Czy Jezus jest w tych decyzja? i znajduje na Jezus w Czy Jezus również bierze udział w tym? Bierze udział w, tych, w tych kiedy my zapraszamy Jezusa do swojego życia, to on chce być w każdej naszej decyzji. On chce, być w on chce dać nam swoją mądrość. On chce nas popłucować. On chce błagać spalić nas. On chce nas poprowadzić. On chce uh, przewieźć nas. Nie chce, żebyśmy gdzieś odskoczyli w bok. On nie chce, żebyśmy my odkopnieli gdzieś w bok. On jest z nami zainteresowany. On zainteresował nami. Tak, jak był zainteresowany życiem tej samej letanki. Tak, był zainteresowany życiem tej samej letanki. On spędził z nią chwilę. On prowiesił z nią jakоеś czas. Żeby powiedzieć to jest serca. Żeby сказать её sercu, Rzeczy prosto od Boga. Wieści, które prosta do posłania. Wiecie, chciałbym mówić też do tych osób, które rozpoczęły swoje życie z Jezusem. Ja bym np chciał mówić do tych ludzi, którzy już zaczęli swoje życie z Jezusem. Potrzebujemy Chrystusa codziennie w naszym życiu, tak jak wody. się w Jezusie każdego dnia naszej życia, tak jak się w jeden. Im dłużej żyjemy z Chrystusem, tym wydaje nam się, że coraz więcej wiemy. Macie tak? Чем больше мы Иисуса, с Иисусом, нам больше кажется, что мы так? уже все знаем, да? Некоторые из нас уже прочитали Библию, сдожили по пару лет, э нет, раз, нет, уже, по крайней мере, раз, так? Некоторые уже после нескольких лет успели прочитать полностью Библию. Послышали научения разных пасторов. Послушали учения, учения разных пасторей. Już wiedzą, które strony internetowe są dobre, a które jeszcze lepsze. I już zna, znają, jakie internety lepsze, a takie się ludzze. Mają swoich ulubionych kaznodziejów. U nich już jest ich lubiłe prawienniki. I być może nie tutaj, ale niektórzy mają też takich ulubionych kaznodziejów pod postami, których ciągle mogą rzucić z E, także u nich jest takie, lubimy propagandę, typowo z nie mogą skiecić kabeli. I trochę pokrytykować. I nie mogą pokrytykować. I my żyjąc z Jezusem, mamy coraz większe takie, takie coś, co nam rośnie. I żyjąc z Jezusem, u nas powstaje, żeby takie rosnąć. Czasami się jakieś wątpliwości. Czasami popadają jakieś Czasami coś nadal chcieliby zatrzymywać. Prymianami jak Buta na Sztokany Zegerszwek. Pojawiają się jakieś pytania. Pokuszenia, tak? Macie go. I skuszenia. I skuszenia. Czasami do czegoś? I skuszenia Sztokany Prymianami? Czy nie? Nie, nie. To powiem Wam, że Pan nawet Pana Jezusa kusił. To skuszyłam, że to daje Jezusa i skuszyli. I im dłużej żyjemy, wiecie, tym większe mamy doświadczenia. Tym głębszą nas opłatą. I one są różne. I oby żadne z tych, żadne z tych doświadczeń nie przysłoniło tej pierwszej miłości z Chrystusem. I wiesz, nie jedno z tych e, z tego nie tych z Jezusem. Wtedy, kiedy po raz pierwszy go spotkałeś przez dnie, kiedy, kiedy po raz, raz, raz pierwszy powiedziałeś Jezusowi: Tak. Kiedy pragnął raz сказал Jezus tak". cię Jezu

najlepszym miejscem jest przyjść do studni do tego miejsca gdzie jest Jezus, I ryszenia, jadajca, kolodzu, tam, gdzie na Jezus. nabrać tej świeżej wody wziąć tego co Chrystus ma wziąć to, co Jezus. Na chwilkę co tak tych wszystkich internetowych e, tak? zapomnieć to... troszeczkę o tym że Czasami nam się wydaje, że to my jesteśmy lepsi od innych? Zapomnij o tym, że my brwi nami nagle stanie coś, że my jesteśmy lepsze od innych. Że my wiemy lepiej. Że my znamy lepsze. My no my lepiej chodzimy z Bogiem niż inni. Że my lepsze końcimy z Bogiem niż inni. Że my niejku, krzeszymy. Że my mniej od, krzyszymy. Odsłonimy te wszystkie. Nie, na wszelki udam. Ale który ci udam? Co nam się udało, E, давайте отодвинем все эти, если у вас получится все это отодвинуть, все эти e, сомнения. Запомни, что на e, Забудь о том, что на это время, что ты ждешь от Господа каких-то ответов на молитву. И И подумай себе о самом Иисусе. Что Христос так очень тебя Że on przyszedł na ziemię tutaj, że on przyszedł tutaj na ziemię, dla ciebie. dla ciebie. On szedł przez Samarię i stanął i usiadł sobie przy studni i rozmawiał z kobietą. On przeszedł przez Samarię i siedział w kobietą. Tak samo jak cenna była ta kobieta w jego oczach, tak samo jesteś cenny ty. To, jak cena była ta kobieta, miała w oczach cenny ty. Czasami te wszystkie rzeczy, te nasze bagaże do świata, czyli chrześcijański, nam zaczynałem przysłaniać Chrystusa. I w imieniem tych te nas, tego bagaż chrześcijański, on zaczynać zakrywać nam Jezus. Jezusa. Aby ta, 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 ta studnia była no. zasypiona piaskiem. To, jak, jak ten kolumnas byłby zasypiony piaskiem. Trzeba zaczynać ją trochę odkopać. I muszę zaczynać ją w imieniem odkopać, żeby źródło wody żywej zaczęło płynąć z powrotem żeby ten, ten tośnik wody on znowu cieć. A czemu tak się dzieje? Dlatego że my się nie koncentrujemy na Panu Jezusie, tylko koncentrujemy się na wszystkich rzeczach dookoła. A почему tak Потому что мы сосредотачиваемся не на Иисусе, а на тех вещах, которые вокруг нас. Dlaczego on tak powiedział? Dlaczego ona tego nie zrobiła? Po co ona tego nie сделала? Dlaczego mu się nie udało? Dlaczego Bóg nie odpowiedział na moją modlitwę i nie zrobił tego, co ja chciałem? Dlaczego on nie odpowiedział na moją modlitwę i nie zrobił tego, co ja chciałem? I mamy tak wiele różnego rodzaju pomysłów i u nas tak mnoga różnego rodzaju idei. Czy nie możemy tego uprościć? Nie możemy Nie możemy li tego uprościć? Patrz na Jezusa. Patrzeć na Jezusa, kiedy stajesz grano czy masz za co Mu podziękować? Kiedy, ty się trom, za Kiedy kończysz swój dzień, czy jest coś, za co możesz Panu Bogu podziękować? Kiedy swój dzień, jest to To jest bardzo ciekawe, Wiecie, Jezus rozmawia z tą Samarytanką. Ta Samarytanka najpierw myśli, że Tanie rozmawiam o tej wodzie ze studni. Эта самаритянка думает, что они дальше разговаривают о той воде из колодца. Прям по доходит до того, а, есть настоящий. Но потихоньку приходит к тому, что, да, он мессия. Я хочу, чтобы он Валде заступил. Речь не о той воде, которая из колодца. Это тот, который пришел, чтобы меня избавить. Обожженный. Это тот, кто пришел, чтобы меня э, спасти. Это тот помазанный. Я все равно разбогател. И он со мной разговаривает. A wody chcą wiedzieć. Wiecie kiedy przychodzą Apostołowi Jezus domieli, że że Jezus rozmawia z tą nąkobiedą. I kiedy przychodzą Apostoły, one ujeblone, ponieważ on rozmawia z tej żańcieniną. Nąkobieda jest tak poruszona. I on na tyle jaka znośna. Czy ona zostawia ten zban? Co ona zostawiaje? To posadu. A czy nie? I biegnie do miasta. I idzie biegnie do koloru. Mówi wszystkim ludziom o I Jezusie. I o Jezusie. Kto był wcześniej w mieście, prawdopodobnie? E, kto był wcześniej w mieście? Prawdopodobnie posłowie. Poszli, poszli kupić różne rzeczy. I nie poszli kupić różne rzeczy. Tak? Tak? Kiedy czytaliśmy te, ten fragment, czytaliśmy, że Jezus utrudzony, zmęczony, musiał sobie koło, koło studni. Kiedy my czytalieliśmy o tym, że Jezus był starszym i on siedział z tym kowalcem, ale Jezus nie traci chwili, żeby dotrzeć do osoby, żeby spotkać się z osobą. No Jezus nie traci tego momentu, żeby spotkac się z tym człowiekiem, dotknąć kosztować go. I my powinniśmy też nie tracić chwili. My też nie tracić tego momentu. Tam, gdzie jesteśmy. Tam, gdzie wy znajdujemy się. Apostołowie poszli do miasta. Apostołowie poszli do miasta. Oni byli głodni. Oni byli głodnymi. Zmęczeni. Postarzymi. Oni mieli cel. U Tak. A kupić chleba. Tak. Kupić chleb. Tak. tak. Byli w mieście. Byli byli w rodzinie rodzinie I wracaliście do Jezusa. A Jezus ma z kobietą. A Jezus mówi z kobietą. Jezus przyprowadzi tą kobietę. Jezus przyłowi tę kobietę. Do miejsca, gdzie ona mogła być e, wytnaczone. W e, tego miejsca, gdzie ona mogła być praszona. Gdzie mohla się nawrócić. ona mogła která się. I stać się osobą, która mówiła innym o Jezusie. I tym o Jezusie. my, którzy już chodzimy długo z Jezusem. My, se chodzimy długo z od něj od jsme, Że gdziekolwiek jesteśmy. gdzie Czy jesteśmy w pracy. Na robocie. Czy tak jak wszyscy ludzie Czujemy głód, męczenie Tak jak wszyscy ludzie czujemy głód i ustawszy. Duch Jezusa Chrystusa, który jest w nas. Duch Jezusa Chrystusa, który w nas. Jesteś Duhem, który chce przyprowadzić ludzi do Jezusa. To Duh, który będzie przewieźć drugim do Jezusa. Czasami my ludzie stawiamy pewne granice. I w pewnym czasie my ludzie stawiamy pewne granice. I mówimy tej osobie powiem, tej osobie nie powiem. I mówimy, tego człowiekowi skończ, tego nie skończ. Dzisiaj jestem zmęczony. To. Siewodni ja ustawisz. Ale Bóg chce użyć każdego człowieka. No Bóg musi wykorzystywać każdego człowieka. Nie musisz być wierzącym przez 5 lat. Ty nie musisz być wierzącym o, na przynajmniej przez 5 lat. Cztery lata czy pięć. Że Bóg musi używać. Żeby Bóg mógł z ciebie wykorzystać. Amen. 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 Ta poględza. Tak sobie czytam była wierząca od pół minuty. E, ta dziewczyna tak jak się ja zapytał, ona była wierzącym na przynajmniej kilka minut. I swoim doświadczeniem, I swoim opytem. swoim spotkaniem z Jezusem podzieliła się z całym miastem. W z Jezusem ona podzieliła się z całym miastem. Widziała to jest ten. A ona kazała, jak czytacie dalej tą Ewangelię, to Całe miasto przyszło do Jezusa. Cały miasto przyszło do Jezusa. I oni musi powiedzieć niego, żeśmy słyszeli to od ciebie, ale sami żeśmy tego doświadczyli.

Иисус это не энергия. Jakimś, jakimś uczuciem, czujesz, это не какое-то чувство, что ты начинаешь чувствовать себя хорошо. Или каким-то легендарным legendар человеком. Но он настоящий Сын Божий. И он на Землю, чтобы спасти каждого, кто себя покупил. Но он пришел на Землю, чтобы спасти каждого, кто потерялся. Каждого, кто прагнул. Каждый, кто жаждет. Чем ты не можешь быть ты? Почему ты можешь быть ты сегодня? I doświadczyć tego, co nie zostało. I Jezus Amen. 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 Jeżeli dzisiaj jesteś chrześcijaninem, który też się gdzieś pogubił. który To codzienne życie po prostu na swoje plecy. które bierzesz na swoje plecy, Ty z lewej strony i z prawej. E z i strony, ci, którzy budują twoją wiarę, i ci, którzy luj twoją wiarę, te, okoliczności, te, sytuacje w twoim życiu, twojej które czasami nas po prostu przelastają, które w nas po prostu się gdzie jest Jezus, tym gdzie jest Kościół, gdzie Cerkaj? gdzie to wszystko jest, gdzie to wszystko? I coś w tobie rośnie I takiego niedobrego. I to w ciebie rośnie takie Powiem wam, lekarzem jest Jezus. Przyjdźcie do Jezusa, przyjdźcie do Zapragnienie Jezu napełni mnie swoją wodą. I te wszystkie, wiecie, brudy. Mogą być przez czystą wodę usunięte. I cała ta może przez tę wodę być oczyszczona. Czasami mamy tyle brudnych myśli. tyle myśli. Tyle blokad swojej blokad W swoich głowach, Boga. nieboga. Boga. Czy Bóg mnie może kochać? Czy Bóg może mi wybaczyć? On mnie Czy Bóg może być ze mną? Może on być sam? Czy Bóg może mnie poprowadzić? Może on powieści mnie? Czy Bóg może dać rozwiązanie temu, co z czym się dzisiaj mierzę? Może kiedy mogę jakieś решение jest, кого z czym ja teraz staraję Słowo Samo Bogu że Jezus jest tak. Słowo Bogu mówi, że to w Jezusie, jest tak. Że Jezus jest większy niż te inne rzeczy. To jest sąs większe z tego miejsc. Ale powinniśmy odpowiedzieć na jego zaproszenie. No my musnę odpowiedzieć na jego przywołanie. Na mnie kiedyś go poznałem nawet jeśli ty kiedy kiedygo uznasz, że jesteś ten szansę by do niego mówić. To jest dzisiaj to jest ten dzień, ażeby powiedzieć, ażnego dnia jest ten czas, żeby się z nim spotkać. Każdy dzień to jest to, żeby z nim встреtęłsa. Dlatego że Jezus nie przyszedł, żeby założyć jakąś religię, że Jezus nie przyszedł do tego, żeby начать religię, ustanowić jakieś prawa, ustanowić te zasady, a później kto tego nie wykonuje, to go śmagać. A później to kto ich nie spełnia, ich nakazywać. Jezus przyszedł po to, żeby nas zbawić, ocalić Przyszedł dla tego, żeby nas zbawić, żeby poznali Ojca, żeby my Ojca, żeby poznali jego miłość, żebyśmy żeby zapragnęli żebyśmy razem z nim żyć. i wążać do leżyć z nim. Tak? Czy tak jest? Tak. I Kościół po czym będzie poznany po miłości, po miłości wzajemnej Skąd mamy tą miłość? Wziąć? O Jezus uznaje po miłości, i od kogo powinniść zająć tę od Jezusa?